Oj, przepraszam, nie chciałam. Jak późno, muszę iść do szkoły.
Odłóż je na miejsce.
Tak, przepraszam. Przepraszam.
Rej? Rej!
Wołała pani?
Schowaj zdjęcia i wszystkie pamiątki rodzinne, które są w domu.
Coś się stało?
Chcę ostatecznie wymazać przeszłość. Coś wiesz o tamtej rozmowie?
Mój znajomy wkrótce dostarczy mi wszystkie dane.
Wkrótce. Minęły już 24 godziny.
Tak, ale to inny znajomy. Ten poprzedni już nie pracuje w telekomunikacji.
Już, już, już. Już nie interesują mnie szczegóły. Chcę jak najszybciej wszystko wiedzieć. I zajmij się tym.